Przed wojną prawdopodobnie tu stała część zakładu produkująca spirytus drzewny, bo Niemcy produkowali celulozę z drewna. Spaliła się w wielkim pożarze. Produkcję celulozy słomowej wstrzymano w 1979 roku, a po tej stronie uruchomiono produkcję sznurka papierowego i tulei tekturowych. Najciekawsze, że produkcja szła i zbyt był po przełomie 89 roku. Również zakład kilkakrotnie przechodził z rąk do rąk, ale nikt nie był raczej nastawiony na inwestycje długofalowe. Kilka lat temu ktoś kupił tę część, nawet zaczęto porządkować wnętrze. Miał być tu wielki skład mebli i stolarnia, ale coś ucichło.
Hej, cześć! <laughs> Wiecie, gdzie się znajdujemy? Jak nie wiecie, to się zaraz dowiecie. Przed nami magazyn meblowy. Choć dwa kroki w przód, a może i cztery. Obróć się. Tak, to będzie w następnym odcinku. <laughs>
Tak, to będzie następny.
Fabryka celulozy, papiernia lub kto jak co woli. Fajnie, że wiatru nie ma. Będę mógł pośmigać dronem.
Naładowany?
No oczywiście, jeszcze tylko sprawdzałem rano. I wieczorem, i wczoraj, i przedwczoraj, i którędy wchodzi.
Kurwa. Nie wiem.
Idziemy bramą, czy idziemy bramą? No, idziemy lewą bramą. To nie jest brama.
Jeb.
O, coś jedzie. Jakaś studzienka
Link.
kanalizacyjna. Ale no podekscytowany jestem strasznie, nie?
No.
Ile to złomu. Ja już ci mówię od razu, patrz pod nogi.
O, zauważyłem.
<coughs> Ta ściana to też jest jakaś fajna. Co ty? Nie wyłączaj!
No nie wyłączaj.
Włączaj czy nie wyłączaj? Tak się mówi. Ja pierdolę.
Nogi, kurwa. Nogi.
To na pewno była
Bo zrobię tak jak pierwszy raz na tym.
Magazyn. Na czym?
No na Wrocławiance.
A co no, Wrocławian to jest pierwszy raz.
Że nie będę wyłączył kamery.
O, patrz. Oryginalne kamienie. Albo no, płytki kamienie.
Płytki.
Faktycznie był magazyn jakiś?
Sądząc po konstrukcji to tak.
Po konstrukcji. Zmień metodę odblokowania, hasło, niestandardowy kod blokady, wzór. Dobra to. Będę najwyżej odblokowywał co.
I zamachem.
Jest lekkie echo, nie?
No jest.
Wiesz co jest najlepsze? Że nie wiem jak na tym obiekcie, wiesz?
Co?
Nie wiem jak tutaj,
Mhm.
ale na pewno na tym za nami obiekcie co jakiś czas odbywają się rozgrywki ASG. Możecie mnie poprawić.
Bodajże tak.
Nie znam się na tym, ale podobno coś takiego.
No tak, SG.
ASG. Są chyba raczej szranki, a nie zabawy.
No szrankę.
O, jakie to jest duże. Myślałem, że to jest mniejsze. A to jednak zaskakuje. Jakby takie coś ci na głowę spadło, to kaplica.
Kaplica.
Mógłbyś sobie nagrobek wybrać.
No.
Nie wiem. Ale to też było pomurowane, wiesz?
Się domyśliłem.
Są bloki betonowe. Tak jak teraz się używa. Mógł być to by. Mógł być to magazyn.
Mógł być.
O, patrz. Polali kable.
Mhm. Kuźwa, zamiast na złom oddać.
To też chyba nie specjalnie te cegłówki tak leżą.
No nie specjalnie, no.
Myśmy tam byli? Nie byliśmy.
Gdzie? No stamtąd przyszliśmy.
Ale w tym czerwonym budynku nie byliśmy. No tak, jak się wrócimy. W zasadzie to nie w zasadzie nie wiadomo. To chyba jakaś rozdzielnia. Co? Sznurkownia, ty. Okej, okej. Czyli co? Tutaj sznurowali coś?
No na to wygląda. Tu była rozdzielnia, albo co?
Sznurkownia, tu jakieś okno.
Powijarka może.
Nie, chyba nie.
Zależy jaki skrót przyjęli.
Tu jakaś siła była. Dobra, to idziemy tam dalej. Trochę się, dobra. Masz. Nie przejmij. Patrz, jeszcze tam nas czeka. Ciekawe, czy są schody tam na górę.
No pewnie są.
Czekaj, czekaj. Porobię. Czekaj, czekaj. Komuś coś chciał coś? No, coś dla siebie. Toalety.
Jak zwykle.
Jak zwykle. Toaleta, tu prysznice były. Ty, teraz są schody do góry. Ale czy my chcemy iść do góry? Chyba chwilowo nie.
Coś mi nie wygląda, wiesz? Dobra, to?
Co? No.
Tylko chodź. Tylko wąż. Tutaj był... Magazyn, tak? Ty, czekaj, a gdzie te schody były? Tam, nie? Ale co to tam ma być?
Nie wiem.
Czekaj, tutaj jeszcze przyjdziemy. Okej, no to jest tutaj. Jest troszkę wytrwale. Tam jest droga. Gdzieś.
Gdzieś.
Gdzieś jest droga, dobra. Tutaj to w ogóle jest jakaś platforma. Aha, okej. To jest tutaj, nie?
Aha.
Zobaczymy, czy one wytrzymały w ogóle. Ale betonowe to powinny być wytrzymały. Powiedz na miotły? No i się wchodzimy. O, uważaj, to jest ma. To człowieku, co tu się dzieje?
Wysoko dość, nie?
No.
Nie chciałbyś zlecieć?
Nie chciałbym.
Ta droga jest tam do domków, do mieszkań, wiesz?
Mhm.
Tutaj. To taki mały obiekt. Budynek się wydaje, a tu proszę. Jest jeszcze wyżej miejsce, wejście. Miejsce.
Miejsce.
O, nie w tą stronę. Jeszcze wyżej. Aha, dobra. To chyba już więcej nie będzie. Po co się tutaj?
Właśnie.
Żeś mi pałkę zepsuł, dlatego się pytam.
Nie.
Nie wiem, ja bym nie ryzykował tutaj wchodzenia.
Też.
Tak, jesteśmy na wysokości jakiegoś piątego piętra.
No.
Tutaj to już bardziej wygląda na jakieś wysoki budynek, nie? Na jakieś biuro, jakieś pomieszczenie gospodarcze, biurowe. Tutaj na początku tutaj fajnie. Tak spokojnie może się zabić. Dobra, tu nic nie ma. No, schodzimy, nie?
No tak.
Zobaczymy na ten budynek tam boku. Damy radę wejść?
Chyba zejść.
Ale schodź ostrożnie. Widzisz, że schody zbyt betonowe, a jednak trzeba uważać, dobra? Ja tutaj już odpalam latarkę. Co to leżało? Helikopter.
Helikopter. Helikopter.
Tutaj schody.
No i są schody.
Ale poleciało. Ale się człowieku nie chodzi. Pomieszczenia i pomieszczenia. Tu wysoko to jeszcze? Gdzie ty jesteś? Dobra, tu jesteśmy.
Ja pierdolę.
Gdzie ty jesteś? Zero kondycji, zero.
No, ty myślisz, że to tak łatwo. Jak mi się już bańkę.
Cyk. Niezły kołowrotek, nie?
Mhm.
Ja pierdzielę. Chłopie to. Papiernia to ładnie. Jesteśmy na samym strychu.
Wiemy.
Co tu się mieściło? Spadamy na dół. Możesz włączyć. Ale wiecie co? Okej, dzięki za oglądanie. Jak widzicie, trochę nam zeszło na tym magazynie. Teraz idziemy tam. <laughs> Z tego co widzę, to ło, fajnie.
Oby nie było takich schodów.
Znaczy ten jeden budynek jest tylko, nie? Ale to... Jak widzę przez okno, to jest sporo zwiedzania. Także dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie.